Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym omówić taki oto nóż, który już od dłuższego czasu się poniewiera w mojej kolekcji. Jest to Ka-bar Dozier w wersji czarnej z piaskowym wykończeniem. Zacznijmy od jego wymiarów, od jego masy. Złożony ma długość sto dziesięć milimetrów, rozłożony około stu osiemdziesięciu pięciu. Natomiast sama głownia, czy może krawędź tnąca, ma około siedemdziesiąt milimetrów długości. Porównując go z czymś podobnych wymiarów, mamy tutaj Sanrenmu siedemset dziesięć, jest on ledwo dwa centymetry krótszy. No i oprócz tego jakieś inne Sanrenmu siedemset dwadzieścia trzy. Są to ogólnie noże o podobnych zastosowaniach, z podobnej stali. Jak mowa o podobnej stali, no to mamy jeszcze Spyderco Tenacious, również podobnej długości nóż, jednak widzimy, że trochę bardziej toporny. Natomiast jeśli chodzi o masę Doziera, jest to około sześćdziesięciu sześciu gramów. To jest jego e, ciekawa cecha, ponieważ nawet coś nieco mniejszego jak Sanrenmu e, waży o połowę więcej, waży dziewięćdziesiąt gramów. E, oczywiście jest to skutek tego, że rękojeści mamy tutaj wykonane z tworzywa sztucznego, które w dotyku nie jest nawet takie złe. Całkiem szorstkie, mamy też fajną teksturkę. Nie oczekuję, nie wydaje mi się, żeby to było coś, co chciałoby nam uciekać z ręki przy pracy. Mamy takiego właśnie drop pointa, szlif jest wklęsły, z tyłu mamy backlocka, który trzyma nam naprawdę zacnie. Jeśli chodzi o stal, Dozier jest zrobiony ze stali A U S osiem. Stal A U S osiem jest stalą wysokowęglową, zero przecinek osiem węgla. Zawiera też chrom, molibden i wanad, a także jakieś tam mniejsze zawartości innych pierwiastków stopowych. Jest to stal prawie że identyczna pod względem składu do osiem C R trzynaście M O V, znanego właśnie z Sanrenmu albo z wspomnianego Spyderco. Stal A U S osiem z jakiegoś powodu jest wychwalana w momencie, kiedy osiem C R trzynaście M O V nazywane jest chińskim złomem. Chciałbym jednak nieco może to skorygować, ponieważ chemicznie stale te są praktycznie tym samym. Jedyne, w czym możemy zaobserwować różnicę, to prawdopodobnie w obróbce cieplnej, która, jak wiadomo, jest kluczowa praktycznie w dobrym nożu. Obróbka cieplna miejscami ma większe znaczenie niż dobór stali. Inna różnica to, że mogą wystąpić może jakieś tam większe odchyłki w składach chemicznych stali, takich jak osiem C R trzynaście M O V, Ale mogę zagwarantować, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, jeśli stal jest dobrze obrobiona cieplnie, nie jest to nic, co zaobserwujemy w trakcie użytku. Co do użytku, szlif wklęsły Doziera połączony z taką ładnie wyprofilowaną krawędzią oferuje nam bardzo fajne działanie, czy to przy jakiejś może obróbce drewna, czy to przy takich zadaniach codziennych, jak na przykład otwieranie jakichś paczek. Mamy, mamy dobry sztych do tego. Może zacznijmy omawiać zalety i wady. Pierwszą zaletą, jak już wspominałem, jest jego masa, ponieważ masa jest minimalna jak na nóż tej wielkości. Jest to coś, co by świetnie się sprawdziło na przykład w zestawie survivalowym. Można go wepchnąć do organizera. Prawdopodobnie to jest coś, co zrobię w najbliższym czasie. Chociaż na razie trudno mi z moich organizerów wykurzyć tego Opinela szóstkę. Jest to też jeden z moich ulubionych noży średniej wielkości. Drugim plusem jest naprawdę solidna blokada. Lockback zwykle się kojarzy z jakimiś takimi bazarowymi nożami nie najlepszej jakości, ale kiedy mamy tutaj takie dobre spasowanie, mamy taką grubość trzy milimetry, nie jest to jakieś ćwierć milimetra plus minus dwa, to lockback sprawdza się naprawdę nieźle. Jest to też taka blokada, która wykazuje się może nieco większą mocą do ciężkich zadań typu batonowanie, typu jakieś podważanie od blokad takich jak framelock, ponieważ nie mamy tutaj takiego giętego wzdłuż tego słabszego boku kawałka metalu. Dalej klips oraz kołek są obustronne. Jak kogoś to przeszkadza, może sobie klips przerzucić tutaj, kołek przerzucić tutaj. Pasuje też dla leworęcznych. No i jeszcze jedna zaleta, to o czym już sporo powiedziałem, jest to stal. Stal jest dobra, oferuje sporą twardość, oferuje oczywiście nierdzewność do zastosowań codziennych, czy też do jakiegoś tak zwanego lasu. Jest to stal co najmniej wystarczająca. Jeśli chodzi o wady tego noża, no to jedyne, co bym powiedział, to to, że rękojeść jest zarówno dziwnie wyważona, ponieważ jest ona cała praktycznie z tworzywa sztucznego. Tył noża jest dużo lżejszy niż przód. Jak ktoś jest przyzwyczajony do jakiegoś takiego bardziej solidnego, bardziej młotkowatego odczucia przy używaniu noża, no to to może nie być dla niego.
No i drugie też do rękojeści, no to jest dość cienka, nie jest najwygodniejsza na świecie. O ile ta tekstura jest fajna, nóż się nie wyślizguje, no to po prostu jest ona cienka, ma taki e, mało, mało organiczny kształt, który nie każdemu z pewnością będzie pasował do ręki. Ponadto klips e, może też niektórym przeszkadzać z tym, jak on wystaje mocno w porównaniu do całej grubości. No, ale biorąc to wszystko pod uwagę, e, moją oceną noża finalną jest osiem na dziesięć. Jest to naprawdę dobry składak. Jest on moim zdaniem na równi z tańszymi nożami od Spyderco i zdecydowanie mogę go polecić do użytku codziennego, jak i zgodnie z pojawiającymi się w internecie recenzjami podejrzewam, że do cięższych zastosowań również mógłby się sprawdzić. To tyle z mojej strony. Jeśli się podobało, zapraszam do dawania łapki w górę, do komentowania. Piszcie, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. To tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!